Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj w Asecie na Borku. Myślę, że wszyscy wiedzą, gdzie firma się znajduje. Tuż przy bazie GS-ów. Przemysław Mierzał, szef tego lokalu, który, jak mówi, fascynuje się swoją pracą, a to już jest połowa sukcesu.
Witam. Tak, to rzeczywiście to jest...
Widzę zmiana barw.
Tak, od pewnego czasu mocno, mocno czerwoni. Nie jesteśmy co prawda w straży pożarnej, ale kolor czerwony zawsze mi się bardzo podobał, a teraz jest takim dominującym kolorem w mojej działalności i w moim życiu.
No może przejdźmy, tak?
Zapraszam do sklepu.
Przejdźmy i powiesz nam...
Sklep zawsze był moją pasją, teraz mam więcej czasu, żeby realizować tą swoją pasję. Biuro nie będziemy pokazywać, bo biuro będzie na samym końcu, to co klient zauważa, jest najważniejsze, uważam.
Nie, dobrze. Dobrze.
Od pewnego czasu wprowadziliśmy nowe marki i chciałem o nich powiedzieć parę słów. I między innymi, oprócz tego, co powiem na końcu, jest polska firma Kistenberg.
Mhm.
Jesteśmy ich dystrybutorem. To są różnego rodzaju skrzynie załadowcze, przetransportowanie narzędzi. Tego jest całe mnóstwo. My rozpoczęliśmy tą zabawę z Kistenbergiem od niedawna i chciałem o tym tutaj powiedzieć. Będę oczywiście od przechowywania,
Różnego rodzaju widzę gabarytów, tak? Różnego, do różnego.
tak jak tutaj jest zbudowana wieża, gdzie można przechowywać duże, ciężkie przedmioty, wszystko widać, można wyciągnąć sobie te przegródki, żeby były widoczne, niewidoczne, jak kto woli, do garażu, do gdzie jakichkolwiek miejsc, gdzie się przechowuje duże przedmioty.
Super. Mnie też to fascynowało zawsze.
To Kistenberg jest taką marką. Ja będę mówił tak pewnie pokrótce o różnych innych markach, które są nowe.
Dobrze.
I ja też mocno wszedłem w BHP.
Co jeszcze? Dzień dobry.
Zawsze mówiłem, że najlepsze samochody i ubrania robią Włosi i dlatego dwie marki włoskie, Capriol i Safety System, firma SIR. Tak jak Lamborghini i Lotus i Ferrari, włoskie marki, tak uważam, to są najlepsze marki w ubraniach, gdzie można w tych ubraniach roboczych można iść w góry i nikt nie powie, że to są ubrania robocze.
Mhm. No właśnie, nie wyglądają.
Uwielbiam chodzić po górach, więc to tak poniekąd tak trochę połączyłem tą moją pasję z...
Nie wyglądają na robocze. Mhm.
Rzeczywiście. To jest Kevin, który też prezentuje inną markę, Hogart, niemiecką, też bardzo dobra marka.
Ale widzę, że full wypas, tak?
Kevin.
Od butów poprzez ubrania i kask.
Tak, kask ma co prawda dla leśników specjalistyczny kask, który kosztuje majątek, ale no dobrze się prezentuje.
Mhm.
Zawsze miałem markę Neo, narzędzia do samochodówki, do warsztatów samochodowych. Teraz rozszerzyłem o 3 regały, taka pełna petarda, jest w czym wybierać i będzie jeszcze więcej. Firma Profix od 20 lat ze mną, jestem ich sklepem patronackim, cały czas działamy.
Pójdziemy w naszą alejkę BHP, która od niedawna, czyli buty Safety System, włoskie buty. O, no jeszcze zapomniałem powiedzieć, że nie tylko ubrania, ale też buty włoskie to były też.
No właśnie. No ładne, ładne.
I tu jest ten zakątek BHP, który odwiedza nas bardzo dużo Ukraińców i też firm z Wronek, które zaopatrują się u mnie w te ubrania. To są ubrania, które poniekąd imitują najlepszą markę w odzieży, tak zwane sneakersy, i to jest taki ich flagowy produkt kamuflaż, ale to jest w wydaniu włoskiej akurat firmy Sir.
Mhm.
Sam sobie takie ubranie kupiłem.
Ładne. Znaczy nie wygląda to na roboczo, tak powiem, nie?
Przebieralnia, gdzie można się tak na roboczo, ale też i do kościoła w nich można pójść, wydaje mi się.
No właśnie.
Tak niektórzy mówią. Różnego rodzaju bluzy, polary z odpinanymi rękawami. No i to, w czym się najbardziej lubuję, czyli moja marka ulubiona Milwaukee, gdzie tych elektronarzędzi wprowadzam coraz to więcej.
Super.
Mam nadzieję, że wyjadę aż do końca sklepu i będzie tutaj tyle tych regałów, bo będzie tak czerwono jak w straży pożarnej.
Czyli co tu mamy? Wiertarki, pilarki różnego rodzaju, szlifierki.
Wszystko, co sobie człowiek zażyczy, tak, dla stolarzy, dla budowlańców, dla elektryków i na końcu radia. I też wprowadziliśmy ogrodówkę. To nie jest gitara, to jest kosiarka.
Super.
Tu się dokłada drugą część, tam różne wymienne końcówki, można założyć do cięcia akumulatorowe, bo 90% elektronarzędzi dzisiaj sprzedaje się akumulatorowych. Też oczywiście towarzyszącą marką jest marka DeWalt, która będzie oczywiście też tu rozwijana i rozszerzana na pewno. Pozostałe marki, też polska marka Pro, która na targach zdobyła na Budmie złoty medal za tak zwaną poziomicę z zerem referencyjnym. Nie będę o tym mówił, ale no i jest to...
Cokolwiek by to znaczyło.
Dzisiaj usłyszałem od 91 roku na rynku produkowane poziomice w Polsce, dlatego w polskim sklepie muszą być. Czy ja zapomniałem jeszcze o marce Marcopol, firmie, z którą współpracujemy, z wspaniałym przedstawicielem Maciejem.
No i dobry, czyli gdybyś tak miał powiedzieć krótko, to właściwie wszystko, tak?
Jeszcze coś córka powie.
No właśnie. Dobry biznes musi mieć następców, a ty widzę masz.
Tak, jeśli mówimy o sukcesji, to widzę tu pewną kandydatkę.
Tak, bardzo proszę przedstawić nam młodą damę.
I póki co najmłodsza z moich córek, Weronika.
Witamy.
Bardzo dobrze się tutaj czuję, jest drugi tydzień, pomaga mi ze mną, jest tutaj w pracy, gdzie trzeba troszeczkę pewne rzeczy obserwuje, patrzy, jak się sprzedaje, poznaje świat, który by się wydawał nie jest do końca światem dla dziewczyny, a jednak.
O, ja też tak lubię ten świat właśnie, także wierzę ci, że możesz lubić swój nowy zawód.
No i przede wszystkim dziewczyny, które są ze mną od 15 lat.
No właśnie, Pozdrawiam, bo tutaj przecież od 100 lat praktycznie.
I oczywiście też nie wyobrażam sobie bez nich w ogóle tego istnienia i to zaufanie, które mamy do siebie i tyle lat budowaliśmy, więc
Zawsze pomogą, zawsze doradzą.
Czuję się tutaj dobrze.
Ty czujesz się dobrze, o to dobrze.
Nie wiem, czy moi klienci, mam nadzieję, że też. <laughs> Mówię za siebie.
Nie, będą.
Już dużo powiedziałem.
Co jeszcze? Co jeszcze moglibyście? To może Weronika spróbuje nam coś jeszcze tutaj sprzedać.
Może powiesz, gdzie ci się... A oczywiście też możesz powiedzieć o graficie, o marce takiej dla majsterkowiczów, narzędzi, które używa się w domu, nieprofesjonalnie do końca.
O.
Ja też pewne narzędzia, nawet pod biurkiem mamy piłę, którą używam do...
Mhm. To sprawdzimy za chwilę.
To je przyniosę, tak. A Weronika, możesz
Czyli co, Weronika?
Znaczy, ja powiem tak, że teraz jak jest ta kładka teraz oczyszczona cała i ktoś chce zakładać kłódki, to też mamy kłódki, bo niektórzy
powiedzieć, czy udało ci się coś sprzedać?
O!
po prostu nie wiedzą o tym, że mamy kłódki.
No właśnie.
Tak,
Mogę nawet pokazać.
No właśnie.
właśnie przed chwilą coś docinałem na tej pile.
To się niektórzy ucieszą. Ale faktycznie pozdejmowali wszystkie kłódki, więc jest szansa.
Tak, i teraz jak ktoś by po prostu chciał, to
Właśnie, bo kładka została ogołocona z historii.
Jest szansa. Tak, żeby wprowadzić coś nowego.
Chyba, że do muzeum przekazali te kłódki.
jeszcze tylko będziemy mieć dostawę.
Takie nieduże, nieciężkie, tak?
Tak, fajną.
Czyli nie szkodzące za bardzo kładce. Super.
Będziemy mieć niedługo kłódki na odcisk palca firmy Abusz. Nie będzie tania, ale będzie jedyna we Wronkach, którą będzie można taką kupić.
Super. Kłódka na odcisk palca, no to sama przyjdę zobaczyć.
Tak. I myślę, że do końca roku poczynimy następne kroki ku rozwojowi i myślę, że te dwie ściany, które tu widzimy, zostaną przewrócone i
I rozwiniecie się dalej, bo tutaj mamy jeszcze, tu nie byliśmy. O, to są moje ulubione takie właśnie narzędzia, które właściwie do niczego mi nigdy nie służyły, ale zawsze mam.
powiększę, oczywiście tak, ale ładnie wyglądają na ścianie.
O, ładne łańcuszki też, fascynujące kółka do różnych wózków czy innych puf.
Taki typowy żelaźniak. Tutaj ta druga część, posadzka wytarta przez klientów.
Właśnie, taki typowy żelaźniak, kiedy został zlikwidowany ten na Placu Wolności, to myślę, że spokojnie go tutaj zastępuje.
Tak, przechwytujemy tutaj klientów Jacka, który tutaj we Wronkach się zaznaczył bardzo mocno.
Czyli praktycznie wszystko.
Jest miejsce tutaj, gdzie można...
Weronika, orientujesz się w tych wszystkich śrubkach?
Tak. Ja właśnie jak klient właśnie przychodzi po śrubkę, to najczęściej idę do niego.
Super. No właśnie. No my też. No to co? No to jedynie co mogę Wam życzyć, to powodzenia, szerokiego rozwoju biznesu, dużo klientów, zaufania. No i tyle.
Dziękujemy bardzo.
I czekamy.
Dziękujemy za wizytę i za to, że nas odwiedziłaś.
Dziękuję bardzo również, bo w końcu jakby nie patrzeć, ile lat jeszcze na koniec nam powiedz firma trwa?
Dobrym słowem wspierasz. 20 lat było w styczniu od otwarcia.
20 lat. No to już jest naprawdę dobra firma. No to Weronika, teraz w tobie nadzieja.
Trwamy.